Hej, z tej strony Mopy, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dalej idziemy z serią seedów. A jak, jak ja widzę na wyświetlenia pod ostatnim filmem, to było mega. Dzisiaj będzie seed taki fajny, ode mnie sam go znalazłem. E, ta, no serio, teraz powiedziałem tak do siebie, tak. Tak. Dobra, przestań. E, trzeba dać na kreatywne. Tutaj tak wam dam w opisie tego seeda. Stwórz świat. I tam będzie tyle golemów. Yy, od razu Ruin Portal. Z... O, no sami zobaczycie. Sam go znalazłem. Respicie się tutaj, co nie? Yy, idziecie w tą stronę. To jest yy, Woodland Mansion? Nie, nie Mansion, co ja mówię. Posterunek po prostu villager, villagerów. Yy, mamy skrzynkę, a w niej jest tak, złota siekiera. Szkoda, że nie diamentowa, ale szanujmy się, nie ma ani jednego procenta, żeby była diamentowa. Klątwa znikania, ochrona pie-, ochrona cztery i jedna sztabka żelaza, krzesiwo, krzemień, krzemień i ognista kula. No i niecały portal ze złotem. Z dwoma złotami. E, idziemy tutaj. Um, tutaj. Tutaj chyba coś się mocno zbugowało. Zobaczymy sobie granice chunków, jak to się zbugowało. No rzeczywiście było na chunku, gdzie to miała być pustynia, ale nie mogła być pustynia, więc Minecraft musiał się usunąć. Tu jest pierwszy golem. Tutaj nie ma, ale tutaj patrzcie. Tu jest drugi golem. Tu drugi? Nie, pierwszy. Drugi. Tutaj są aleje. Trzeci, czwarty golem. Tak, cztery golemy. Gdy wejdziemy na górę, to nasz, czeka nas kusza, zaklęta butelka, zaklęta butelka, pszenica, kozi róg, śpiew. E, słabo słychać. Dobra, myślę, że wam się podobał seed. To wszystko, bo to jest ode mnie, więc nie macie się czegoś spodziewać po mnie. Dobra. No co, widzimy się w kolejnych odcinkach.